Witam cię, siemanko widzowie. U mnie dzisiaj po morderczym treningu klatki piersiowej wjeżdża na pierwsze danie jako posiłek potreningowy. Pierwszy posiłek w ogóle w ciągu dnia, jest godzina 10:30, prawie dochodzi i tu jest soczewica, tak, soczewica zielona z rosołem. Tutaj się udo z indyka już kończy dusić na tej wodzie, już coraz mniej wody jest. Tu była woda tylko z tego uda indyka. Tutaj 1 do 1, powiedzmy, no, takie same, podobne posiłek do pracy, jak i posiłek po treningu drugi, czyli sałatka warzywna, do tego awokado, burak czerwony, fasolka gotowana, brokuła gotowana, drobiowe serca, tu tak samo to wszystko jest drobiowe serca, z rosołu sobie powyciągałem, jeszcze jest wątróbka z jajkami i cebulą. No i co? A jeszcze dodam tej kapusty kiszonej i tak sobie to zjem. Do pracy biorę sobie kawkę, herbatkę z imbirem do picia. I tak wygląda odżywianie. Dzień po dniu, mały kroczek, żeby być lepszą wersją siebie, ale bez gonienia za nie wiadomo czym. Także zostaw subskrypcję, dzwoneczek, zobacz na inne filmy, zostaw opinię w komentarzu, czy chcesz takich więcej materiałów. I do następnego. Szczęścia, zdrowia życzę. Pozdrawiam.